Cześć, witam serdecznie, Maria Creager z tej strony. Dzisiaj jesteśmy na strzelnicy Gympie Pistol Club i dzisiaj oni mają cowboy shooting. Także tu jest, z tej strony mamy members, członków, którzy są no, już dosyć długo i zwróćcie uwagę, jak oni są ubrani. A po drugiej stronie mamy nowych członków tego klubu Gympie Pistol Club. Niesamowicie dużo pasjonatów.
3.
Super pogoda. Clive się szykuje teraz do strzelania. No, tak tutaj ludzie żyją w sobotę, niedzielę. Różne zainteresowania, od sailing po shooting.
Then shotgun. Gabby Hay surrender.
<laughs> No, także ciekawostka dla Was dzisiaj i do miłego zobaczenia następnym razem.